Nie?
Okej, a przez te 16 lat, gdzie pracowałeś w tym konkretnym zakładzie pracy, tak to nazwijmy, jak wyglądała twoja kariera?
Tak.
W sensie od jakiego stanowiska zaczynałeś, gdzie kończyłeś?
No to przyszedłem tam jako operator linii produkcyjnej, później zostałem takim brygadzistą, a ostatecznie takim kierownikiem zmiany.
Okej.
I firma jako firma to naprawdę dobrze się tam czułem, dobrze mi się pracowało, lubiałem to i złego słowa sobie na tą firmę nie dam powiedzieć. Natomiast później w pewnym momencie no, do takiego sufitu, znaczy nie sufitu, do takiego betonowego sufitu, nie szklanego, tylko betonowego sufitu doszedłem i po prostu miałem podziurki w nosie w tym, bo czułem, że mogę zrobić coś więcej, natomiast tam nic już więcej z tego nie jestem w stanie wycisnąć. Dlatego ten czas, który tam też poświęcałem, też cały czas myślałem, co robić, jak się edukować, gdzie jeździć, z kim się spotykać, kogo pytać. Cały czas mi to tam też ten YouTube szedł na okrągło, można powiedzieć, żeby cały czas no, patrzeć dalej.